Czujesz coś? Chodzi po tobie? No, <laughs> wszędzie. I co? Teraz napiszemy w przestworza. Widzimy podpis. Teraz w twoim wnętrzu zrobimy podpis. I co? Odczuwasz? Już nic nie mówisz. On ma swoją energię, promieniuje bardzo wysoką energię fioletem. Można to odczuć. Bardzo silną energię ma. Pole energetyczne takie zagęszczone, dużej wibracji. I tutaj o, bardzo duża siła jest tego. Mogę do kamery wskazać i tam powinno ta reakcja energii tej być utrwalona z tego kamienia, będzie promieniował, pomimo że on będzie gdzie indziej, ale ta energia promieniuje już na cały aparat i na te wszystkie zapisy w tym czasie. Można będzie nastawić dłoń I będzie można czuć od tego kamienia energię. Może pan otworzyć? Co pan powie?
Zapaliło mi się takie światło purpurowe takie.
No.
Także to widziałem.
A wewnątrz?
Wewnątrz jakby ulga taka.
Spokój nastąpił.
Tak. Mhm.
Inne ciało się zrobiło jako ogólne całość.
Mhm. Odczucia takie są właśnie.
No. Tam z boku.
Mhm.
Bo to na tkankach.
Kolor jakiś ważny jest?
Nie.
Z boku.
Jedno potrzebne.
Tego ruszyć nie mogę.
Bo te tkanki też mają swoje.
Mhm.
Jeszcze jedno. Jądro tej komórki, no to jest, stanowi całe życie istoty. I tutaj, jeżeli te procesy zanikają, to tak jakby ziemia zamierała też.
No tak.
No. I tutaj opracowałem w ten sposób, że tu płynie wzmocniona energia mojej myśli.
Mhm, mhm.
Pozytywnej myśli i ta na przykład moja energia umysłem, który czasami trzeba wytężać i pracować, ona Działa w 90%. Promieniuje taką energią. Jeżeli ja to zastosuję, energia momentalnie się zwiększyła dotąd.
Niesamowite.
Drogi moczowe. Nie ma nic. Nerki. Nie ma. Śledziona. Nie ma. Wyrostek robaczkowy. Nie ma. Pęcherz moczowy. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Teraz zobaczymy tutaj. Głowa, kora mózgowa. Dobrze. Płat przedni mózgu. Dobrze. Ten dobrze. Poszczególne pola aury. Dobrze. Dobrze. Tutaj czakry. Pierwsza czakra, druga, trzecia, czwarta. Tu są dobrze, pracują czakra korony, czołowa aćma, serca. Tu jest dobrze. Jest dobrze. Teraz przesyłam panu na cały organizm energię. Jak pan się teraz czuje?
Dobrze, lżej.
Odczuł pan coś?
Tak. Przypływ taki dreszcze lekki.
No. Lekko i luźno, kręgosłupie inaczej.
Tak.
No. Poszło panu siły witalne tu. Wszystko masz pan tu odblokowane. Energia przepływa. Tak to wygląda, taki sposób, moja metoda uzdrawiania. Jeżeli kogoś chcemy na przykład uzdrowić, mam problemy, ten człowiek z wieloma tu narządami i blokadami w głowie, tutaj w ośrodkach energetycznych, to mam tu od razu przygotowane sobie i nie ma wiele trudności, sprawdzę, pyk, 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 nie muszę się grzebać tam w człowieku, czy go widzieć. Na odległość starczy imię, nazwisko mi jego i już tutaj zachodzą procesy niewidzialnie. Robimy rzeczy <laughs> niespotykane
No właśnie widzę.
w dziedzinie medycyny.
Ciekawy patent.
Bo ja praktycznie założyłem taki szpital jeszcze.
O, tutaj wpisuję nazwisko pacjenta w tym i tutaj mam taki pasek, gdzie z niego płynie energia. Mi przykładam tutaj. O. I to już działa na wszystkie niewidzialnie narządy, układy całego organizmu. Przychodzą te wibracje na wszystkie narządy. Ten proces niewidzialnie trwa dzień i noc. I na przykład w Pana przypadku z tego poziomu, takiego ogólnego tego układu, co średnio wychodzi na minus 20, jeżeli to zaraz zobaczymy, za miesiąc by było na plus 10, za 2 miesiące plus 20, za 3 miesiące 30, za pół roku no do 40%.
Mhm.
Powoli wszystko, na wszystkie narządy, układy funkcjonuje, dochodzi do harmonii. Ale ten proces trwa non-stop cały czas.
Bardzo dobrze.
Płynie energia w Pana ciało, niewidzialne rzeczy się dzieje. I tu w Pana przypadku ta pomoc by się Panu przyczyniła, aż 50% by się zmienił stan w organizmie całym. Na przykład.
Rewelacja.
No, o to jest coś takiego. O. I tutaj płynie na każdy narząd, na każdy układ płynie energia. Jeden układ mniej potrzebuje, drugi więcej, ale energia płynie na potrzeby własnego organizmu i jest jak podłączane, jakby z magazynu sobie pobierało to.
Mhm. Mhm.
No. I tu ja z początku robiłem takie przewlekłe, dużo chorych. Miałem zapisanych sporo kart i to działało. Ale wszyscy chcą bardzo szybko wyzdrowieć.
Je wybudziła.
Dobra, zamknąć oczy, wchodzę.
Jak w tej chwili?
Normalizuje się, no ale na plecach, na kręgosłupie idzie mocno.
Co? Co idzie energia? Idzie do góry?
Znaczy tak stoi na łopatkach.
Bo tam siedziała ta bieda.
Aż swędzi.
A swędzi, bo tam było towarzystwo takie. O!
Wiem, wiem.
Siedziało na plecach.
Mhm.
Takie towarzystwo. Pasożyty. Zawładnęły ciałem, wolą i duszą. Co was napotkało jakieś? Prawe ucho. Żylna. <laughs> Prawe ucho, prawe, lewe. Ja tam nic nie widzę w tym prawym uchu na razie. Lewe i prawe są jednakowe energetycznie wibracji. I krążenie żylne i tętnicze tutaj jakiegoś stanu tam zapalnego na razie nie widać. Ta terapia wodą dotyczy tutaj tej wody uzdrowicielskiej, wpływ na człowieka i jego dolegliwości, wpływ na jego odbiór energetyczny tej wody i poszczególne osoby swoim odbiorem w różny sposób reagują i odczuwają zmiany bądź zachodzące, bądź niewyczuwalne w swoim organizmie. I oto pierwsza pani, która od 20 minut, 25, może 30, trzyma te dłonie nad wodą w pobliżu tej butli. Przyszła dosyć bardzo wyczerpana i nieswojo się czuła. Może pani sama stwierdzi, jak to.
Jak w głowie pani czuje?
W głowie już lżej.
Zrobiło się lżej?
Już lżej zrobiło się. To było taka ciężka głowa. Ta, nie to, żeby ona mnie bolała, tylko taka ociężała była.
Bo krew pani nie płynęła.
Tylko tyle, że o tu, o,
No, bo krew pani ta tętnicza nie płynęła prawidłowo.
tam.
A w tej chwili jak? Już tam nie boli z tyłu?
Właśnie, że tak czuję o tu.
Jeszcze się odzywa.
Tu jeszcze odzywa się.
Dobrze, zobaczymy dalej. Czy ciepło pani się czuje? Robi?
Nie.
Przepływ krwi pani nie odczuwa.
Nie, nie odczuwam.
No, nogi?
A nogi, kolana jakieś takie zrobili się moje takie.
Jakie? Lepiej się troszeczkę, czy jeszcze sztywne?
Nie, te jeszcze sztywne, tak jak ty mniej sztywniejsze kolana.
Dobrze, poczekamy. Dobrze, zobaczymy jak obecnie pani się czuje, co tam się dzieje.
Co się dzieje?
Trzyma pani dalej.
Tak mam wrażenie, że te żyły tutaj takie pełne są.
Jak napełniły się krwią.
Tak.
Dobrze. I lżej się robi w głowie.
Lżej, już lżej, już lekka głowa.
Lżej. Lepiej z krążeniem.
To była taka ciężka, ociężała, teraz lekka.
No widzi pani, jakie zachodzą.
Ale wie pan co? Kiedy ja się poczuję lepiej? Jak pojadę do domu. Wtedy jak to ja byłam, to ostatni raz, to tak o tak osiako.
No.
Jak zajechałam do domu, taka żywsza byłam, ta jakby energia we mnie płynęła z energii.
No, bo zaczyna po prostu krążyć ta energia, bo te narządy zaczynają jako tako funkcjonować, odżywać, a to wszystko zastałe umierało.
Tak. No właśnie. I dlatego mówię, że tu to jeszcze. Jak zajadę do domu, to na pewno dopiero tak w tamtego razu było.
No. Ale pani zauważyła, że już tu pani w głowie się...
Nie, już w głowie nie ma nic, nie, już nie ma nic.
No.
A to była taka, tak trzeci raz.
To pani jest trzeci raz teraz, tak? No i jak pani zauważyła od samego początku? Nastąpiły zmiany?
No nastąpiły zmiany. Nogi tak nie puchną, bo to u mnie te kostki w nogach to były takie popuchnięte.
No.
I ta stopa to była taka jak poducha w prawej nodze.
Mhm.
I lewa była spuchnięta stopa. Tylko no i kostka, ale teraz lewa nie.
To znaczy nie, jest tak już taki spokój. Troszkę tak, uspokoiłam się trochę.
Nastąpił. Na sercu lżej.
No myślę, że tak.
Dziwnie się pani czuje trochę.
No trochę tak. <laughs>
Oszołomiona taka. Ile ma lęku. Ciało inne, lżejsze.
Może troszkę tak.
Odczuwała pani, jakby coś opuściło panią tu?
Tutaj tak, no tu trochę tak. Może ze względu na pozycję to tak, to plecy.
A na dłoniach odczuwała pani cały czas coś? Jak trzymała pani?
To znaczy, to ja czułam tak czasami, takie coś przechodziło, tak jakby chłód taki powietrza jakiś taki przechodził.
Gdzie wokół pani?
O tutaj między tym, to ale jakoś tak specjalnie.
No, mogło przychodzić. Pan jak?
A mnie brało na sen.
Nosem brało?
Tak, tak moment. Taki troszkę i bym zasnął na poduszce.
Tak dobrze się zrobiło.
Tak, błogo, błogo, tak.
Błogo się zrobiło.
Tak.
I jak pan się czujesz?
Teraz dobrze. Czuję się dużo lżejszy.
No.
Bardzo duża cyrkulacja, poprawa w jajowodzie prawym, no wręcz super. Odblokowana jakaś czakra dolna seksualna. Poza tym wątroba ruszyła.
No.
Ruszyła. No i bardzo ładny kolisty przepływ w kończynach górnych i nawet odprowadzanie coś do dolnych. Uziemiam lewą kończyną dolną.
Mhm. Co jeszcze? Jak teraz wewnętrznie, na sercu?
A tak, trochę lżej. Trochę lżej na sercu.
I co odczułaś? Jakbyś coś uwolniło się, opuściło?
Tak, odchodzi.
Lżejsze ciało stało się?
Znaczy tak, z jednej tak jakby rozsunęło się coś.
Dziwnie się czujesz?
Ale lepiej.
No jak się pani czuje?
Dobrze.
Co?
Dobrze, było bardzo ciepło.
Ciepło? I co jeszcze pani odczuwała?
Spokój taki.
Na sercu?
No w ogóle tak tu mi było tak, jakbym miała usnąć, byłam rozluźniona. Tylko ręce nie mogłam się rozluźnić.
Mhm.
Nogi i ręce, nie?
Odpłynęło coś z serca?
Tak, mhm.
Duszę matki pani odprowadziłem.
Tak.
No, tutaj ulga taka dookoła się zrobiła. Macki puściły.
Czułem taki spokój.
No, co jeszcze?
I tak jakby takie zawroty w głowie lekkie, jakbym tak płynął czy coś. Takie coś.
Mhm. Dziwnie się czujesz? Co?
Ogólnie w porządku.
Oszołomiony taki trochę?
Troszkę.
Lżejsze ciało się zrobiło?
Tak.
Nie ma niepokoju?
Nie.
No jakie wrażenie panu zbiera, trzymając te dłonie? Bo już pan trzymasz to już 10 minut.
Nie, tak wewnętrznie się uspokoiłem i czuję mrowienie wtedy w rękach.
Najpierw było w jednej, teraz w drugiej.
Tak, a teraz
Jak się pani czuje?
Pospałabym.
Co pani odczuwała od tej wody?
Ciepło.
Płynęła energia?
No ciepło, ale nie tak jakoś tak aż przyciągało łapki.
Co? Ręce przyciągało do wody?
Z lekka, tak.
No, wpływała do środka. Jak się pani czuje teraz? Dziwnie trochę.
Nie wiem, nie mogę powiedzieć teraz, jak ja się tak czuję, bo tak inaczej jakoś. Że mi się kręci w głowie.
Spokojniej? Spokojniej. Ale w głowie jak ma pan trzeba teraz głowę?
Lepiej.
Czyściejsza?
Tak, tak.
Taka luźniejsza.
Znacznie, tak, tak.
No.
To tak. Całkiem inaczej.
Ale teraz już pan bólu takiego nie ma. Inna ręka jest sprawnie i cieplejsza jest ręka?
Nie, już inna, tak. Mhm. Znaczy cieplejsza, ja to bardziej odczuwam w ten sposób, że nie mam tego mrowienia.
Czy luźniejsza? Mrowienia tego, co było.
Nie. Mhm.
Ten ciepło i takie te mrowienie w rękach.
Mrowienie. A jak samopoczucie?
Normalnie się czuję, tak jak się czułem wchodząc tutaj.
To znaczy rozluźnienie jest, czy nie ma?
Jest rozluźnienie, jest rozluźnienie.
Spokojnie jest?
Jest rozluźnienie, może w tych oczach, no nie wiem, w oczach to może nie, ale tutaj tak jakoś jakby mi się trochę tutaj tak zakrążyło, czy zakręciło.
W głowie się robi inaczej?
Ale nie tam, że mdłości czy coś, takie coś, no może jakby napływ tej energii, jak pan mówi.
Nie, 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 tylko coś płynie, tak? No bo tu jeszcze panu wskazane, żeby panu pewne sprawy wyrównać, to wskazane jest około 30 minut, pół godziny trzymać, zanim wszystko to w całym ciele się przy panu przestroi.
Tutaj przy.
Mrowienie w dłoniach i takie jak gdyby ciepło, prawda?
Ciepło płynie, tak?
Tak.
No tak lepiej mi się oddycha, tak głębiej. Taka trochę rozluźniona jestem.
No.
W tej chwili poczułam, że mi trochę głowa zelżyła.
Jak coś się zrobi?
Mniej boli mnie teraz poczułam.
Mniej boli?
Mhm.
A wewnątrz ciele jak się pani czuje?
Nie wiem. Może taka luźniejsza, spokojniejsza, może tak.
Spokojniej? Doskonałość. Tak się fajnie. O, samo życie, same witaminy potrzebne dla ciała i duszy.
Ja będę pod koniec października w Warszawie na targach. Jeżeli panu odpowiada, zapraszam. No wie pan, trzeba było się trochę rozliczyć za to, co ja robię, bo wie pan, ja czas poświęcam, wszystko ładnie, pięknie. Też nie będziesz pan żył na czyjś rachunek cały czas. To nie szkodzi, to niech poświęcą na pana zdrowie, jeżeli odbierają. Dziękuję. Matka dzwoni, najpierw prosi, a jak dobrze zrobił, to już on się zapomina o ludziach. Po roku się wzywa znowuż. Ma pani tu jeszcze jedną jakąś duszę przywiązaną. Miała pani w dzieciństwie między czwartym a piątym rokiem urazy psychiczne takie.
To znaczy tak, polecałabym, bo to w ogóle jest do oka jako liner, ale co to jest?
Tam się pani pani Jest pani zablokowana.
Nie czuję oprócz jak wskazuje
Ja mówię, że
naszą.
Jest pan dietetykiem.
Nie, no dietetyka to jest związana tylko i wyłącznie z ustawianiem spraw.
ja się nie mylę. Ja zaraz zobaczymy jeszcze.
A tu chodzi nie o ustawienie, można jeść byle co, naprawdę, ale jak się poda dobrze,
Mam zapchane żyły i tętnice. To idzie z jamy brzusznej do
Zapraszamy do naszego sklepu w Łodzi również.
to organizm dalszym ciągu ma szansę
Moment, skąd tam to było?
dopasować, czy wytworzyć, może tak, na tym przykładzie. Wątroba potrafi tworzyć
No dobra, dla pewno na pewno jest dobre.
fajną witamina, którą wykorzysta to. To, że ma płuce stałe i nie ma to potrafi
Zdjęcie robi? Pisze, tak jak to pisze. Tak jak powiedziałem. Poświęć 10 czasu dla swojego ciała, żebyś opuścił, zajeździłeś tego osiołka.
Jak nie, to się tym tak zajmiemy, że będzie pan miał z nami dobrze.
Niech pani sprawdzi na stronach internetowych, bo my podajemy przykłady ludzi, dietetów.
Opuściłeś go na pastwę losu. Modlić się za to. Tam pisze.
Oni się nagrywają.
Przewrotnie ustawiasz.
Oni się nagrywają, ale lekarze starali się nie.
Zapraszamy do naszego sklepu w Łodzi na
Posłanie do ludzkości. Mój świecie bezkresnej nieskończoności, zrodzony z serca boskiej miłości, niesie świetlaną pieśń życia do krańców świata. Z serca Boga nieskończony płomień miłości. Do Ciebie, bracie, do Ciebie, siostro, do naszych serc. Niech zapanuje pokój, radość, zrozumienie i uwielbienie.